Hawkins, mamy pierwszy poziom alertu. Zmiana planów. Zaraz startujemy. Dowództwo ma dziś dla nas coś specjalnego. Nie jakieś tam pitu-pitu, wsparcie oddziałów lądowych. Szczegóły poznamy w powietrzu, ale wiadomo, że to misja uderzeniowa nad lotniskiem Mehrabad w Teheranie. Ci na górze chyba już wiedzą, gdzie znajduje się Al-Bashir. No, pokaż ząbki, Hawkins. Dzisiaj zapolujemy.
Cześć wszystkim, ja jestem Skiper, a to jest kolejny odcinek w Battlefieldzie trójce.
To chyba wszystko. W powietrzu są już irańskie samoloty.
Tak, po tym długim wstępie zaczynamy rozgrywkę i lądujemy praktycznie we wczorajszej pogodzie. Dzisiaj mamy słoneczko w Krakowie, wczoraj cały dzień lało, nic się nie dało zrobić, ludzie, ile można. Ale już powracamy. O, jak ja dawno nie grałem w kampanię i nie nagrywałem jej. Trochę minęło.
Faruk al-Bashir będzie miał dziś bardzo zły dzień.
No, i zapowiada się na to, że dzisiaj sobie polatamy samolotem. Eee, I teraz mam nadzieję, że albo mnie przeszkolą, albo będę leciał z kimś.
Dobra, dajemy czadu.
Eee, hop, hop, hop. No, Hawkins, ładuj kask na łeb i jedziemy. No, na szczęście z nim, e, bo moje popisy akrobatyczne w powietrzu e, źle się kończą. Muszę się nauczyć latać samolotem. E, bo to, co robię na multi, to umiem wystartować, umiem lecieć, ale to tyle. O, witamy. Opa. To co, lecimy? O, jak to wszystko pięknie wygląda. O.
Rekin cztery sześć, jesteś drugi w kolejce.
No to co, startujemy? O, klapy są. Po lewej, ta jest lewa. Są. Po prawej też są. Startujemy, panie, startujemy. Ja chcę sobie polatać. Hmm. Włączyć. Jest. E. Coś działa. E, co ty do mnie mówisz? Dobra, działko jest.
Dobra, działko wygląda dobrze. Sprawdźmy pociski.
Co proszę? Pociski, dobra. Okej.
Systemy śledzenia. Teraz flary.
A, X. Okej. Myślałem, że trójka, ale no cóż. Chociaż flary są chyba tak samo. Gotowy. Lećmy, lećmy.
Przygotować katapultę?
Bum, bum. Oh yeah. Jak ja to lubię. I zaraz jak wystartujemy. No startujemy, startujemy. Nie było. Ale fajnie. A tak a propos fajnego wyglądu, to za niedługo, mam nadzieję, że jeszcze w maju będę miał nowy komputer, więc y, nagrania będą wyglądać o wiele lepiej. I z waszej, i z mojej perspektywy, ponieważ teraz mam niestety najniższe ustawienia, więcej komputer nie wyciągnie przy tym, y, przy nagrywaniu. Aczkolwiek potem już y, komputer już mam ustawiony, wybrany taki, żeby dało się na full detalach grać w Battlefielda czwórkę, którego też będę zamierzał nagrywać. E, chyba coś zagłuszyłem. Yeah. Jak się wyłącza to radio? Ale tu jest taka fajna żółta dźwignia i chyba wiem, od czego jest. <laughs> Czyli co, lecimy gdzieś na coś? Coś do tego? W ogóle dzisiaj ten, jesteśmy Hawkinsem, a nie tym naszym y, panem, no tam tego. To jest nie ludzi, jak on tam miał. Eee, kurczę, nie pamiętam, jak on się nazywał. O, damn it. Ale cóż, y, jest trochę zbyt cicho i chciałbym coś może zrobić. O, oj, był zapis, czyli będzie jadka. E, kolana wcinają mi się w kokpit. <laughs> Dziwnie to wygląda. Ale to widok jest zarąbisty. Co jest? Eee, tak, postrzelamy sobie. Yeah. Niestety trzy klawisze mam dostępne. Nie nauczę się dzisiaj latać. Spróbujemy kiedy indziej. No i znowu zagłuszyłem to, co gadali. To co? Strzelamy do kaczek? Halo? Kolega z przodu mnie słyszy? Coś tego? O to chyba chodziło.
Bum, kolejne flary. Mniej więcej już kminię, jak to działa. Nauczyłem się tego w czołgu. Właśnie y, o dziwo lepiej mi idzie na multi jeżdżenie czołgiem niż latanie. <laughs> Ale tak to już jest. Ja jestem przyzwyczajony bardziej do sterowania i mam nadzieję... O, strzelamy sobie, yeah! Dobra, ładować. Są rakiety. Chodź skurczybyku. Teraz z działka w niego. Op. Jeden poszedł. Gdzie jest drugi skurczybyk? Ale ja to się bawię. E, mam nadzieję, że teraz wrzucę w Battlefieldzie. E, nie wiem, czy widzieliście już ten zwiastun. Yeah. Walnie, walnie, walnie. Aj, flary poszły. Za mną? O to tam chodzi? Ale kończąc wypowiedź, mam nadzieję, że mi się teraz uda. W Battlefieldzie, jak widzieliście ten filmik, sterowanie, mam nadzieję, że będzie trochę przeniesione z Need for Speeda tych pojazdów, ponieważ wtedy będę mógł się bardziej wykazać, jeżeli chodzi o to na multi. Widzę dziada, namierzaj, namierzaj go. Bum. Zszedł. Kolejny. Aj, dammit. Uciekł sobie. Chodź tu jeszcze raz. Trzy, dwa. No nie kręć się tak, dziadu. Flary poszły. Co z przodu, co z przodu? Ja tu nie wiem, gdzie ja mam dobry kierunek. A ty mi z przodu. Chyba o to chodziło. Eee, nie kminie o co chodzi, ale no cóż, postrzelamy sobie tak. Działaj, działaj, hop. Ale dziadu, nie da się ustrzelić. Kapusynka. No. Teraz kolejny. Fuck, no nie kręć się tak, człowieku. Ja tu chcę strzelać. Bum. Bum. Jeszcze coś? Czy to tyle? Coś też za szybko poszło. Chociaż ten jeden był taki wkurzający. Eee, nasz? Nasz, dobra. Coś mi się dymi. Ups.
It's not good. Co jest z tymi flarami? No ładuję. Ile wlezie w ten X? A to dupa. Już? Oj. Z takim dziwnym opóźnieniem to reaguje. O dobra, chyba zatrybiłem. A teraz chcę sobie postrzelać do nich. Ile można? Ej, halo. Panie pilocie. Nawrotka. O, yeah. Chodź tu, dziadu. Jebuchniesz. Dobra, poszedł jeden. I teraz drugiego. Aś mi tu. Ja nie mogę, co za... O właśnie, o to chodziło. Ładuj, ładuj, ładuj. Teraz z działka. Op, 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 op. Je. Nie no. Ale mam challenge. Muszę się nauczyć latać w, B- w B F-ie. O. I poszło czyste niebo. Yeah. I co powiesz? No, co powiesz? Podobało ci się? O, wow. Ale słuchaj, za to latanie to ja ci coś zrobię. Przy tobie się celować nie da. Coś jeszcze? Czy my tak tego z tą muzyczką będziemy tak pięknie latać? O, mój fotelik. Dobra, czyli znowu się pobawimy. Wow. Eee, no, to rypło. <laughs> Czyli mamy teraz pewnie zestrzelić te armatki, które strzelają z bliska. Czyżby tak? Czy nie? Halo? O.
Strażnik dwa jeden dwa, tu cztery sześć. Wchodzimy do obszaru docelowego.
O.
Przyjąłem. Macie tam w okolicy oddział naziemny kryptonim Żniwiarz. W powietrzu czeka na was zbój dwa jeden i zbój dwa dwa z bombami kierowanymi.
Ups. Ja chciałbym to zestrzelić, co do mnie strzela. Oj.
O właśnie, właśnie, właśnie. Jep. Lok. Oj. Nie, tak było lepiej. No halo, ktoś tam strzela do nich? Jep, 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 dzidy, jep, dzidy. A właśnie, kolejny. Wow, wolałem to. Bum. Długo się przeładowywuje. Muszę namierzyć ten magiczny guziczek. O, jeszcze jedna. Op, lok. Poszło. Ona trafi tam może dzisiaj? Jebło.
Trzeci zamieniszkodliwiony.
Pasuje. E, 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 e. E, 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 e.
cztery sześć, tu żniwiarz jeden. Po płycie lotniska jadą cysterny, kierują się w stronę myśliwców. Jak zrozumiałeś?
Przyjąłem, nadlatuję, czekajcie.
Dawaj cysterny. O, o. Ale to fajna zabawa. Co ma C do podczerwieni?
cztery sześć, główny terminal, cel po drugiej stronie pasa.
Trafi dzisiaj? Trafił. O, dawaj drugiego. Ready.
Mam wasz cel, bomby poszły.
Bum, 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 bum. Dup. Czekaj, czekaj, czekaj. Namierzyłem, gdzie to ma być. Wow. Ready. Leci, leci i dup. Wow. Kolejny. Czekaj, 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 czekaj. Jak jest.
Mam wasz laser, robię podejście.
I bum. Niech to. Mamy tu coś jeszcze? Ostrzelałbym sobie. Jakieś składy paliwa by się przydało.
Rekin cztery sześć, z bunkrów wyjeżdżają samoloty. Będą startować. Odbiór.
A, kminie.
Tu cztery sześć, przyjąłem. Hawkins, patrz na te bunkry naprzeciw głównego terminala. Włącz podczerwień i namierz jedna dwója, dwa, dwa. Dobrze, trzymaj je.
Trzymam, trzymam, trzymam. Strzelać w te samoloty. Kolejny, czekaj, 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 czekaj. Jest.
Tu żniwiarz jeden, na pas wjeżdża kolejny myśliwiec.
No już nie.
Co jest? Nie trafiłem? Naprawdę? Właśnie. Czekaj, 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 ready. Trafże w gościa w końcu jest. Jeszcze coś? Ale fajne lotnisko. Genialnie to wygląda z góry. Aczkolwiek to się... Ech.
Tu żniwiarz jeden, wzdłuż pasa jadą trzy pojazdy.
W podczerwieni wygląda lepiej.
To może być nasz cel. Czekajcie na potwierdzenie. Rekin cztery sześć, czekaj na potwierdzenie i atakuj.
Te takie, te tam? Tego?
Zrozumiałeś? Zrozumiałem. Mam promień, zrzucę. Żniwiarz jeden, tu strażnik dwa jeden dwa. Od zachodu zbliża się jakiś pojazd latający. Niewielka prędkość, wysokość pięć zero dwa. Widzicie go? Odbiór. Potwierdzam, to śmigłowiec kieruje się w stronę pojazdów.
E, nie. A nie, jest.
Przyjąłem. Macie cztery sześć na pozycji. cztery sześć, tu żniwiarz jeden. Muszą wysiąść z samochodów. Dopiero wtedy będzie można potwierdzić, czy to nasz cel. Czekajcie.
Oh, damn it. Ale to fajne.
Okej, przyjąłem, zawracam. Nie ma wątpliwości, to P L R. Możecie atakować, możecie atakować.
No właśnie.
Przyjąłem, dwie sekundy.
Wow. To mi się podoba.
Mamy uciekinierów. Ich też możecie zlikwidować.
Gdzie? Nie, tam tacy uciekinierowie. Dawać mi ich. Tam są.
Przyjąłem, trzy sekundy.
Trzy, dwa, jeden. No, szybko poszło. No, tam się jeden zachował. Tam pod tą ciężarówką?
Tu żniwiarz jeden do wszystkich. Nasze oddziały naziemne zabezpieczają lotnisko. Przerwać atak, jak zrozumieliście?
Cokolwiek to jest. Co, to koniec? Ej, dymi nam się silnik.
Zrozumiano, kurs zero cztery zero. Uważajcie, nad wodą może być tłoczno, bez odbioru.
Czyli wracamy już do domu. I to by było chyba na tyle, albo i nie.
Rekin cztery sześć, jesteś na ścieżce. Korekta kursu za pięć kilometrów.
Zaraz zobaczymy.
Rekin cztery sześć, trzy kilometry do celu.
Uuu, da się to wyłączyć? Ej, nie da się.
Rekin cztery sześć, hak opuszczony. Jest dobrze.
Rekin cztery sześć na kursie i ścieżce. Kontynuuj zniżanie.
Kontynuuję.
dwadzieścia węzłów, idealnie.
Opa. Gdzie jest ten lotniskowiec?
Gaz, gaz.
A, jest, dobra.
Idealnie. Siadaj.
Jesteśmy. Żyjemy. Yeah. No dobra, tak więc to by było na tyle. Ja was zostawiam z kolejnym filmikiem. Jeśli odcinek wam się spodobał, kliknijcie łapkę u góry. A jeśli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się i cześć!
Fajna historyjka, tyle że bez związku ze sprawą.
Mam ci narysować mapę? Al-Bashira tam nie było, dlatego właśnie wysłano was.
Wiedzieliśmy, że jest gdzieś w Teheranie, ukrywał się.
Rozumiem. I do tego momentu nie było nic, co łączyłoby Al-Bashira z Salomonem.
Tylko to, co wiedziałem w Kurdystanie, kiedy natknąłem się...
Mam jedno pytanie. Al-Bashir był ich Kennedym. Powinniśmy byli zostawić go w spokoju. To twoje słowa?
Nie.
A czyje?
Nie wiem.
Jasne, pewnie też nie wiesz, kto strzelał do twojego dowódcy.
Pierdol się.
Nie zapominaj, kurwa gnoju, gdzie jesteś. To nie jest proces, jesteś winny. A my wiemy, jak kończy się twoja historia.
Bez brutalnego traktowania, zostaw go! Jeśli chodzi o nietykalność, nasze wytyczne w tym względzie są bardzo jasne. Chcę tylko dojść do sedna sprawy. Szybko i bezproblemowo.
Dobra. Tymczasem powiedz nam, jak znalazłeś bombę w Teheranie.